Jest kilka minut po 8 rano, Poznań. Dzień zaczyna się bardzo ciekawie. Z tego względu, że prognozy, mimo że wczoraj były optymistyczne, teraz już takie nie są. Więc podjąłem rano decyzję, że pojadę pociągiem już do domu, do Katowic. Niestety wszystkie, dosłownie wszystkie pociągi na dzień dzisiejszy, nawet z milionem przesiadek, nie ma możliwości, żebym nimi pojechał z rowerem. Wszystko jest zajęte. Co to oznacza? Mimo ogromnego ryzyka jadę do Wielunia, a za krzokami termy maltańskie. Może jak wyciągnę rękę, to zobaczycie. Tam normalnie chyba jakaś skocznia narciarska. Takie wzniesienie. I to na tyle będzie tych atrakcji w dniu dzisiejszym. No cała reszta to jest już po prostu najnudniejszy etap dymania aż do Wielunia, gdzie nie mam zaplanowanych żadnych atrakcji. Mokro, trzeba omijać. Nie ubrałem ochraniaczy na buty, no bo nie wiedziałem, że ja w ogóle będę jechał rowerem. Ale w Środzie za 30 km w Środzie Wielkopolskiej dla bezpieczeństwa je założę, gdyby mnie coś złapało. Kilometr 68 i będę wjeżdżał na prom. I to jest chyba w zasadzie jedyna atrakcja dzisiaj. Fajniejsza jaka będzie na trasie, no ale fajnie, fajnie, zawsze to jakaś odmiana. Ostatni raz takim promem płynąłem przez Wisłę, jak wracałem kiedyś z Krakowa. No ale no cóż, no. Czekamy, aż pode mnie podpłynie i lecimy. No i przeprawiłem się na drugą stronę. Powiem wam, gościu, który steruje tym promem, jeśli tak można powiedzieć, no bardzo ogarnięty w temacie kolarskim. Ogólnie bardzo dużo ludzi właśnie tędy na rowerach przejeżdża, którzy na takie wycieczki jak ja się wybierają. Także no nie jestem jedyną osobą, która wybrała tą trasę, a to dobrze. No bo no asfalt nie jest tu niestety najlepszy.
No ale jakoś idzie, nie? Jakoś się to kręci. Ale bardzo miły, pozytywny pan. Fajnie usłyszeć, że inni też tak podróżują, że nie jestem jedyny. No i że ogólnie branża turystyka rowerowa z roku na rok w Polsce rozwija się coraz, coraz lepiej, jest na coraz wyższym poziomie. Coraz więcej osób wybiera rower. Prognozy były tak niekorzystne, a jest po prostu bajka. Mega ciepło, typowo letnia pogoda. 145 km. Jestem za Kaliszem, już w kierunku Wielunia. Ścieżka rowerowa, moim zdaniem bardzo fajna, jeżeli chodzi o to, co tutaj rośnie. Nie wiem, co to jest, ale po prostu ładnie wygląda. No i ten widok pola, które rozciąga się na niewiarygodnej powierzchni, dla mnie robi furorę. Nie będę też ukrywał, że wybierając się na tą trasę, bo oczekiwałem czegoś takiego, czyli właśnie pól, obszarów wiejskich, no rzeczy, których, tak jak z tym traktorem wcześniej, rzeczy, których tak naprawdę w mieście się nie spotyka. No i właśnie tak wyobrażałem sobie drogi, którymi będę jechał, że tak to będzie wyglądało, że takie będą widoki. Także jestem zachwycony, naprawdę jestem zachwycony potężnie. A jestem dokładnie, o, jest nawet znak przed miejscowością Bałdoń. Zostało mi jakieś 20 parę kilometrów do Wielunia. Przez ostatnią chwilę nic się za bardzo nie działo. Poza tym, że jechałem tragiczną drogą, więc no po prostu nie chciało mi się nagrywać, a nawet nie było jak tego zrobić. W sumie tyle. Jem sobie Mentosa owocowego i ruszam na Wieluń. Takie krajóweczki to ja lubię. Szerokie pobocze, równy asfalt, czysto. Tak można jechać.
Do celu zostało mi już z jakieś, nie wiem, 3 kilometry. Dlatego wybrałem fatalną ścieżkę zamiast drogi. Bo po pierwsze jest zakaz, ale no chciałem takie zakończenie na gorąco nagrać. No i przede wszystkim no jestem bardzo szczęśliwy, że cała wyprawa przebiegła bezpiecznie, bez żadnych defektów. Można powiedzieć, że w zasadzie przebiegła prawie że idealnie. Do czego można mieć zastrzeżenia? Przede wszystkim do pogody. Nie była idealna, ale nie była też tragiczna, trzeba przyznać. No tylko w Poznaniu no zostałem, brzydko mówiąc, zgwałcony. Dwa błędy w planowaniu trasy. Także zajechało się na jakieś czarne dziury bez asfaltu. A tak poza tym wszystko super. A, jeszcze jedno. No przez tą pogodę mimo wszystko nie zobaczyłem Torunia, na który w zasadzie najbardziej liczyłem w całej tej wyprawie. Nie zobaczyłem Gniezna. No i dzisiaj jadę tylko do Wielunia, a nie do Częstochowy. Z tego względu, że na Śląsku pada cały czas. Czy cały czas, no. Pada, przestaje, pada, przestaje, więc bez sensu. Muszę powiedzieć, że mega udało mi się z tą pogodą w ogóle dzisiaj, no bo wszystkie aplikacje pogodowe pokazywały mi tragiczny scenariusz, więc chciałem jechać pociągiem. A przez to, że nie było miejsc, no byłem zmuszony, żeby jechać rowerem. I się okazało, że ja całą trasę przejechałem w słońcu. Także no jadę na krótko, cały czas jest godzina 17, ale już zaczyna się robić zimniej. Strzelam, że tu też za chwilę pojawią się deszcze. No a tak poza tym wszystko super. Coś czuję, że zdążyłem w punkt. Tu chyba też będzie padać.